Szkita, wita, krzywa pyta. Mówią na mnie celebryta. Ale śmiechy, ha, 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 wyjebane kurwa mam. <laughs> Także chuja krzywego mam, jak rogalik. Jak chcesz, to zawinę ci go na szyi, tak jakbym zawijał szalik. <laughs> Ja pierdolę. Pozdrawiam hejtów czule. Uuuu. Pytają się, Tomuś, co ty odpierdalasz? A ja mówię, że <laughs> z psami wyszedłem na spacer. Nie wiem, się <laughs> świruję. No, nie mam kota. Będę strzelał, będę strzelał. Jaka to melodia na trzy nutki. Zgaduj, zgadula. <laughs> Jak widać, jestem w lesie z wieloma sprawami, ale muszę się pochwalić. Jak przystało na prawdziwego mężczyznę, zasadziłem drzewo i buduję dom. Właśnie, już jestem prawie, no, finalnie w części zadaszania. <laughs> Nadia, zobacz, domek w lesie nam się marzył. <laughs> No. Zważka na trzy nutki, Eksmiter. <laughs> Jaka to melodia! dwa zero dla mnie. <laughs> W psuciu powietrza też jestem dobry. E, daleko przed nami, to już z tego miejsca chciałem się podzielić z tą opłatkiem. E, z mojej pięty oczywiście.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm.
Jest, jest. Może kanapkę z opłatkiem. <laughs> Szynka z pięty. <laughs> Szynka z pięty. Ale jesteś taki strasznie spięty.
Fuck the police coming straight from the underground.
Cholera, kurczę pieczone, jest takie pierdolnięcie, że taczki złamaliśmy. Od nadmiaru, nadmiaru, nadmiaru żwiru, nie kryształu już to. Tak to się robi. Mimo że ziemia zamarzła, to nie, nie, nie w takich warunkach się doły kopało.
Tak. A tu zamrożona ziemia.
Niektórzy niech zapną pasy, bo będą mi puszczać z dupy balasy. Tylu chomaki dla dorosłych już przygotowane. Eee!
Fuck the police Coming straight from the underground.
Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, zarosłem jak dzik. O, telefon nie ma. Się porobiło, czekaj. No i co? Rozpierdalam się na ciebie od razu.
To od razu teraz już?
No, drugi raz już będzie. To jest.
<laughs> Tak. <laughs> Koncert dla gołębi.
Pan